Witam bardzo serdecznie jeszcze przed startem odcinka, przed intrem chcę wam powiedzieć takie ogłoszenie. Będę robił czasami takie ogłoszenie. Chcę wam powiedzieć, żebyście pisali pytania. Kto jeszcze po prostu nie napisał pytania, to wchodzicie na Kubusiowa, jak jesteście na Kubusiowie, bo są dwie opcje, albo na Kubusiowie, albo jeszcze wam wytłumaczę jeszcze jedną opcję. Wchodzicie sobie tutaj i po prostu tutaj pisać pytanie. Tutaj macie pytanie. Tu możecie pisać, jak będzie dużo pytań, to będzie szybciej Q&A. Także no. No i tak kolejne, i dobra, i dzisiaj pod wczorajszym odcinkiem, pod ostatnim, z Battles dwójeczki, będę zawsze dawał takie coś. Taki link do odcinka, gdzie możecie pytania pisać pod odcinkiem, właśnie pod tym. No i tutaj piszcie pytania, żeby tutaj było jak najwięcej pytań. I na Discordzie też możecie tutaj pisać, więc zapraszam te osoby, które jeszcze nie pisały pytania, bo chcę mieć jak najwięcej pytań, żeby jak najszybciej zrobić Q&A, więc ja już wam nie zawracam głowy. I tak, ten link będzie pod każdym filmem, będę dawał, więc no i zapraszam do oglądania nowej serii. No i teraz intro.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z nowej serii. No i tak, zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę, wam się spodoba nowa seria. I subskrypcję zostawcie, bo po 300 widzów i zostawcie komentarz, co myślicie o nowej serii. Jest to bardzo znana gierka. Także sobie zagramy. I tak, zagramy sobie na mapie tej, na mapie Hawaje sobie zagramy. Bo ja na tej mapie już trochę grałem, znaczy grałem na live'ie, na wczorajszym live'ie. Jak ktoś nie widział live'a, to można sobie oglądnąć. Graliśmy sobie na tej mapie i powiedziałem na tym live'ie, że będziemy kontynuować w odcinku. Znowu, na pierwszym odcinku z tej gry, więc zaczynamy. Ta gra się chyba nazywa Cube World, ale nie jestem tak do końca pewien, kurde. No, także no. To jest taka gierka, taka kwadratowa gierka o zombiakach. Jest dosyć stara już, także napiszcie mi w komentarzach, czy w ogóle kojarzycie w ogóle tą gierkę. Także no, także jak tutaj, ja tutaj troszkę już grałem. Mamy, widzicie, trochę itemów już. Dużo dosyć, więc super. Także mam trochę itemów. Mam właśnie też dobry plecak znalazłem ostatnio, więc zaczynamy. I dzisiaj sobie pójdziemy, nie wiem, dzisiaj będziemy chyba zwiedzać tutaj. Albo pójdziemy jeszcze do innego miasta, zobaczymy. Także ja mam troszkę podciszę.
I też was zapraszam na Kubusiowo, jak ktoś nie jest, to macie w opisie. Pod tym odcinkiem będziecie mieć w opisie Kubusiowe. Jak kogoś jeszcze nie ma, to zapraszam serdecznie wszystkich, wszystkich, wszystkich serdecznie przyjmujemy, więc także no. Ja sobie pozabijam szczerze troszkę zombiaków, bo chcę mieć punkty, żeby sobie dodawać. Tutaj można dodać punkty, sobie tutaj można dodawać, więc trochę trzeba mieć punktów. Także może tu będzie coś ciekawego, jakaś może broń? Cokolwiek, nie ma nic ciekawego. Czasami się zdarza tutaj w tej szafce albo tam. Czasami się zdarza tutaj w policyjnej. Na komendzie jest broń jakaś fajna, więc niestety nie ma. Ale widzę, samochody są, to w sumie dobrze. To są samochody. Później będę musiał sprawdzić na nagraniu, czy nie jest za głośno czasem. I czy dobrze mnie słychać. Także napiszcie mi też w komentarzu, czy nie jest za głośno gierka i czy dobrze mnie słychać. Jak będziecie oglądać ten odcinek. Także no. A zjem sobie, napiję się czegoś. Tu będzie jedzenie. O kurde, jak się wystraszyłem. <laughs> Jak się wystraszyłem tego zombiaka. W ogóle jedzenie chyba mi wystarczy, albo może bym wziął jeszcze trochę. Wiecie co, troszkę wezmę jedzenia, czemu by nie. Najwyżej będziemy, żeby nam nie zabrakło po prostu. Mam duży plecak, więc się dużo zmieści. Pomidora sobie weźmiemy. W ogóle to jedzenie się też psuje, bo widzicie, macie tutaj 100%. To jest nie zepsute. Jakby było, nie wiem, tak na czerwono, to by było takie bardziej zepsute. Dobra. Dobra, raczej nam tyle jedzenia wystarczy. No trochę za dużo. Ale dobra. Jakoś się zje, zobaczymy. Powiem wam szczerze, że ja tutaj mam strasznie dużo do robienia, bo ja mam też mody mam też różne. Mam też różne rzeczy. Także no, o właśnie, też mam też plecaki mam do robienia. Mogę sobie robić właśnie plecaki, co mogę robić. Bo mam dużo właśnie rzeczy. Także...
No i tu jest widzę, no. I tu jest widzę samochód, to sobie za chwilę może weźmiemy. Cyk, Colin zombie. O, to nie muszę w sumie, dobra. Mógłbym pojechać dalej w sumie. Jakoś w tamtą stronę, albo tutaj obok. Dobra, to pojedziemy sobie tym autem. Ile to jest paliwa? No, może wystarczy, zobaczymy. Kurde. O ja, w ogóle nie potrafię w tej grze jeździć, naprawdę. O, najlepsza jest ta kamera. Szczerze. Kurde, nie. O kurde, w ogóle nie potrafię naprawdę jeździć, nie potrafię. Kiepsko jeżdżę w tej grze, także... A pojedziemy sobie jakoś w tu. Tutaj jakoś, więc... Dobra. Pozwiedzamy tutaj. O, jest plecak, ale to jest słaby plecak. Tu nie ma nic ciekawego w sumie zawsze. W tej szkole nie było nic ciekawego. Się będzie powoli robić noc niestety. No ale trudno. O kurczę, już myślałem, że mnie ugryzie. Tu nie ma akurat nic ciekawego. To pojedziemy sobie chyba w tamtą stronę gdzieś. Także... To by się przydała w sumie lepsza broń. Także... O kurde. Dobra, no jedziemy jakoś w tamtą stronę, coś takiego. O ja, w ogóle bardzo fajne jest, bardzo lubię przejeżdżać zombiaki autem. O kurde! O nie! O panie! Dobra. Dobra, to jedziemy teraz w tamtą stronę. No pojedźmy jakoś właśnie w tamtą stronę bym chciał pojechać. Tam, tutaj gdzieś, albo tutaj zobaczymy.
W tamtą stronę jakoś pojedziemy. O, tutaj coś jest. Tutaj coś jest, więc tutaj skręćmy. Dobra. W ogóle przydałby się bardzo karnister z benzyną, bym sobie dolewał paliwa. Także to by było ułatwienie. Bym sobie dolewał po prostu paliwa, bym sobie dolewał. I ten odcinek będzie, nie wiem, albo będzie długi, albo będzie krótki. Zobaczymy jeszcze. Się zobaczy wszystko. Może tu będzie jakieś... No tu raczej chyba nie będzie paliwa, no albo no czegoś innego. I też napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, żebym grał też na innych mapach. Nie, na przykład nie cały czas na tej samej mapie. Jestem ciekawy. Także no, napiszcie mi, co sądzicie o tej gierce, co sądzicie o serii nowej. Mi się wydaje, że wam się spodoba. Będziecie chcieli częściej odcinki. Mi się wydaje, że odcinki będą z tej serii w każdy piątek, coś takiego. Także jak będzie piątek, jak to mówią, piątek weekendu początek. Jak będzie piątek, to zawsze się będziemy widzieć w tej serii, więc zawsze będzie odcinki z tej serii piątek raczej. Chyba że chcecie w inny dni, to napiszcie też w komentarzu, czy wam pasuje w piątki, żeby była ta seria. Akurat tu nic nie ma. Tutaj powiem wam szczerze, bardzo dużo rzeczy można robić, można budować domek, różne rzeczy. Także nie wiem, ja jeszcze na razie nie zaświecimy, może latarki zostawmy. To jest akurat sam metal. Uuu, co tu mamy? A to jest chyba to samo, co ja mam. Coś mi się wydaje. Tak, to jest to samo. W ogóle też na live znalazłem piłę motorową. Więc to można wyrzucić, to mi się w sumie nie przyda.
O kurde, wpadłem do wody. No nie, nie gadajcie, teraz się nie wydostanę. No kurczę. Muszę tu wyjść. Znaczy ja to w ogóle wyjdę? O, no kurczę, super. Muszę niestety na ląd pójść w sumie. No bo tylko tak się wydostanę. Nie gadajcie, że utknąłem, no bo to żarty są. Ale muszę tamtędy płynąć. No nie, no. Kurde. No trochę nam to zajmie. No trudno. Ale szybko, szybko płyniemy. Dobra. W ogóle zaświecę już latarkę. Bo mało, mało będziemy widzieć. Dobra. Dobra, jest, udało nam się. Dobra, teraz pójdziemy sobie tam. Tam sobie zwiedzimy też. Dobra, czekajcie, zobaczcie, ile odcinek trwa. Dobra, jeszcze troszkę pogramy. Zwiedzimy może całe to, jakby się udało. Może będziemy kończyć, zobaczymy jeszcze. W ogóle muszę sobie też dać tutaj skille różne. Ja sobie dam pod to. Dobra. Tutaj mamy znowu pod to i teraz będziemy to maksować. I głód, żeby nam troszkę mniej spadało głodu. Dobra, super. Dobra, zabity. Kolejny zombie. Nie ma tu na razie nic ciekawych rzeczy. O, tu są ci, o, tu są te zombiaki, dobra.
Cyk. Uuu, tam jest... Nie, to jest dobra, to jest wejście do tego. Do wody, do wody sobie tam strzykawkę w sumie. Czemu by nie? O, tu są zombiaki wojskowe. Tak, tak, wojskowe. To może tu będzie jakaś broń, będzie coś tutaj coś fajnego znajdziemy, więc super. Napiszcie mi też, czy wolicie krótsze odcinki, czy dłuższe z tej serii. Uuu, tu są teraz strzykawki, są super. Leki mamy. Powybijam sobie wszystkich w sumie. Kurde. I dobra. No to będziemy mieć chyba same tylko leki. No, same te strzykawki. Tu nie ma na razie nic ciekawego. Leki. Leków na razie nie biorę. Mam chyba wystarczająco leków. No mamy trochę, więc nam nie potrzeba. W ogóle apteczkę bym sobie bardzo wziął. Już w ogóle to już moja druga apteczka. Tak w ogóle, więc... Pokładajmy sobie może jakoś. Zjemy. Napijmy się też czegoś. Dobra. Tu są chyba same leki. O, tu są też jedzonko. No i o, jest młotek, łom. Tu coś będzie? No nie ma nic. A taśma się przyda w sumie. Dobra, nie ma tu nic ciekawego. No, trudno. Dobra. I napiszcie mi też w komentarzu, czy mogę grać sobie poza odcinkiem. Więc ja już będę kończył odcinek. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, jak będziemy sobie dalej iść. Tylko nie wiem, gdzie teraz iść. Pójdę możliwe w następnym odcinku tutaj. Tutaj będziemy jechać, później tutaj, tutaj. No trochę mam dużo do zwiedzania. Później będę pokazywał różne itemy. Jak sklep. No, będziemy później traktować różne itemy, więc papa, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. I zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo będziemy po 300 widzów. Do następnego odcinka, papa, cześć.